Bo to też mówi się o czynnym uczestnictwie. Tego wyrażenia participatio actuosa użył po raz pierwszy właśnie w swoich dokumentach dotyczących, dotyczących reformy liturgii święty Pius dziesiąty. To on mówił o czynnym uczestnictwie. Powtórzył to potem w encyklice Mediator Dei yy, Sługa Boży Pius dwunasty. To oni mówili o czynnym uczestnictwie, natomiast im nie chodziło o to, żeby świeccy biegali po prezbiterium z mikrofonem yy, albo komentowali teksty yy, liturgiczne, albo yy, odczytywali je. Chodziło o to, żeby właśnie czynne uczestnictwo osoby polega na aktywności ducha, na aktywności naszych władz duchowych, na kontemplacji. To jest, o, o takie czynne uczestnictwo chodziło. O y, uczestniczeniu w, tej, w tych prawdach, które są uobecnione w liturgii mszy świętej. W dzisiejszym potocznym, nie tylko potocznym niestety, mniemaniu spłaszczono bardzo to wyrażenie. Bardzo spłaszczono. Trzeba pamiętać też, że kiedy się tak z pogardą o tej mszy mówi często, że była to msza, która rodziła świętych. Nie tylko tych kanonizowanych. Rodziła obrońców ojczyzny, tych, którzy potem mieli męstwo przeciwstawić się Niemcom, przeciwstawić się komunizmowi, którzy oddawali życie w obronie ojczyzny, bo wiedzieli, że właśnie wychowując się na tej liturgii, że cel człowieka przekracza tę ziemię i że y, są y, dobra większe niż życie ludzkie. Ta msza rodziła świętych ojców rodzin, święte matki, świętych kapłanów. Także y, traktowanie jej jako reliktu przeszłości jest wielkim nieporozumieniem. Zresztą bardzo dobitnie, bardzo dobitnie w jednoznacznych słowach przypomina o tym Ojciec Święty, który zresztą y, mocno zabiegał. Zabiegał już jako, y, jako kardynał o y, jej przywrócenie. Często ją jako kardynał odprawiał. Sam miałem, y, sam mogłem w mszy przez niego odprawianej uczestniczyć właśnie w ten sposób odprawianej.
Po soborze, po, po, kiedy papież Paweł szósty przygotowywał się do podpisania mszału z nową mszą, grupa kardynałów wystosowała do niego list, znany jako list kardynała Ottavianiego, w którym pisali tak. To jest krótka analiza krytyczna Novus Ordo Missae. Czytamy w tym dokumencie tak. Novus Ordo Missae, zarówno w całości, jak i w szczegółach, stanowi znaczące odejście od katolickiej teologii mszy świętej, sformułowanej podczas dwudziestej drugiej sesji Soboru Trydenckiego, który przez ustanowienie precyzyjnych kanonów wzniósł barierę nie do pokonania przeciwko wszelkiej herezji zdolnej zaatakować integralność Kościoła. Msza święta była barierą przeciwko herezji. Nowa msza jak gdyby rozbiła tę barierę, jak gdyby osłabiła tę barierę. I chyba to osłabienie barier nie było roztropne, zwłaszcza że mentalność współczesnego człowieka, mentalność naszej kultury czy pseudokultury, yy, która wedle słów yy, znanej pisarki wygnała Chrystusa, yy, i ta mentalność zyskała nieograniczony przystęp do umysłu katolików na całym świecie poprzez systemy edukacji, poprzez prasę, radio, poprzez telewizję, internet. Trzeba było tę barierę właśnie w sposób, tę barierę taką mocną zachować. Kardynał Ratzinger mówi tak. Byłem skonsternowany z powodu usunięcia starego mszału, ponieważ czegoś takiego nie zna historia liturgii. Pius piąty kazał przerobić istniejący mszał, tak jak to odbywało się już w długo, długowiekowej historii Kościoła. Wielu jego następców przerabiało ten mszał, nigdy nie przeciwstawiając jednego mszału, jednego mszału drugiemu. Teraz zaś, czyli po reformie liturgii, ogłoszenie zakazanym mszału, który był wypracowany przez wieki, poczynając od czasów sakramentarzy Kościoła Starożytnego, spowodowało wyłom w historii liturgii i jego następstwa mogły być tylko tragiczne.
Jak to już zdarzało się wiele razy w przeszłości, konieczność rewizji mszału była w pełni sensowna i całkowicie zgodna z dyspozycjami Soboru Watykańskiego drugiego. Ale tym razem, mowa o reformie liturgii po Soborze Watykańskim drugim, wydarzyło się coś więcej. Cały czas kardynał Ratzinger. Zburzono starożytną budowlę i na jej miejsce z kawałków próbuje się klecić inną. Jestem przekonany, że kryzys, który przeżywamy obecnie, jest spowodowany reformą liturgii. Są to słowa kardynała Ratzingera. One tłumaczą, one tłumaczą motu proprio Summorum Pontificum i te jego zabiegi. Według słów kardynała Castigliona, raz jeszcze się na niego powołuję, zresztą są opublikowane w jednym, w jednym tam z, z numerów Nova et Vetera, nie w tym, który jest tutaj, że Ojciec Święty życzy sobie, aby msza święta była odprawiana w każdej parafii. Nie w wielu, tylko w każdej parafii. Takie jest życzenie Ojca Świętego. Czy jest ono realizowane? Więc szukając odpowiedzi na pytanie, czy spustoszona winnica się zazieleni, Ojciec Święty Benedykt szesnasty publikuje, wiem, że są w przygotowaniu inne dokumenty, publikuje doprecyzowania dotyczące niektórych dwuznacznych sformułowań zawartych w dokumentach Soboru Watykańskiego drugiego, pozwalających na zbyt swobodną interpretację niezgodną z wolą Ojców Soborowych. Ojciec Święty przywraca do pełni praw, przypomina o tym, że właściwie nie, nie tyle przywraca do pełni praw, co przypomina, że to, że msza święta straciła pełnię praw, jest bezprawiem nieznanym dotąd w historii Kościoła i przypomina o tym, że z tym bezprawiem trzeba walczyć. Trzeci taki gest Ojca Świętego, niewątpliwie ważny, który też jest komentowany w sposób zupełnie, zupełnie nie taki powierzchowny i, i raczej sensacyjny niż teologalny, to jest ściągnięcie ekskomuniki z biskupów Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego. Bardzo czytelny, odważny, bo miał wielu przeciwników również w samej kurii rzymskiej ten gest, ściągnięcie ekskomuniki z biskupów Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego. Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego, jak wiemy, powstało krótko po Soborze Watykańskim drugim. Za zgodą władz kościelnych było erygowane kanonicznie, zgodnie z prawem kanonicznym i arcybiskup Lefebvre, założyciel tego bractwa, uzyskał na odprawianie mszy w niezmienionej, w niezmienionym rycie i uzyskał zgodę na kształcenie księży właśnie no, w oparciu o realistyczną filozofię i o ortodoksyjną teologię, bez tych zmian, które gwałtownie wkradły się do seminariów po Soborze Watykańskim drugim. I yy, kontynuował to dzieło. Yy, oczywiście ono się często spotykało ze sprzeciwem, który docierał do Stolicy Apostolskiej. Yy, jeszcze papież Paweł szósty wysłał yy, swoich delegatów dla sprawdzenia, czy yy, w seminarium i w bractwie wszystko dzieje się w sposób należyty. Odpowiedź kardynałów, którzy wizytowali bractwo, była więcej, ocena ich była więcej niż wyśmienita. Mówili, tak, to jest droga, którą Kościół dzisiaj powinien iść. Taka była, taką ocenę przedłożyli Ojcu Świętemu Pawłowi szóstemu. Jan Paweł drugi zrobił to samo, również wysłał tam swoich przedstawicieli do zbadania, ponieważ docierały różne niepokojące głosy i odpowiedź, którą kardynałowie udzieli, udzielili Ojcu Świętemu, nie można nic zarzucić arcybiskupowi Lefebvre'owi. Skąd powstał zatem ten, ten konflikt? Otóż Benedykt szesnasty wiedział, że zbliża się kres jego życia. Poprosił Stolicę Apostolską o zgodę na wyświęcenie biskupów.
Arcybiskup.
A ja powiedziałem?
Benedykt szesnasty.
Arcybiskup Lefebvre, przepraszam bardzo. Arcybiskup Lefebvre poprosił o zgodę na wyświęcenie biskupów. Tę zgodę uzyskał pierwotnie. Zresztą też jest książeczka, którą polecam Państwu gorąco. Mogę na chwileczkę? Wspaniałe dzieło, niedawno wydane, taka potężna biografia arcybiskupa Lefebvre'a, gdzie te wszystkie rzeczy są w sposób szczegółowy opisane, szczegółowy i udokumentowany. Autorem tej książeczki jest jeden z biskupów wyświęcony przez właśnie arcybiskupa Lefebvre'a, ksiądz biskup Tissier de Mallerais. Polecam gorąco lekturę tej książki. Można się dużo dowiedzieć o, o najnowszej historii Kościoła z niej. A także mieć argumenty przeciwko tym, którzy arcybiskupa Lefebvre'a traktują, powiem tak popularnie, jako takiego czarnego luda współczesnego Kościoła, prawda? To, to, to co arcybiskup Lefebvre, to złe. Zapominają o, o całej historii jego życia i, i o jego żarliwości w obronie wiary. Zresztą, gdyby chcieć tak y, prześledzić y, linię, wytyczyć jakąś linię, poszukać źródła Summorum Pontificum, tego dokumentu papieskiego, to myślę, że można y, ten drugi punkt tej linii znaleźć właśnie y, w tym, co robił arcybiskup Lefebvre. I również y, ten akt święceń biskupich W wieczności się przekonamy pewnie, jak to było. Miał tu swoją dobrą rolę. Gdyby nie te święcenia, być może dzisiaj byłoby znacznie, znacznie trudniej. Natomiast no, otrzymał zgodę na, zresztą to kardynał Ratzinger był jego rozmówcą. Natomiast wskutek różnych zabiegów, o których możemy tutaj przeczytać, ta zgoda została cofnięta. Arcybiskup był wzywany, jeździł w tych miesiącach poprzedzających święcenia kilkakrotnie do Rzymu. Kardynał Ratzinger miał pełną wolę jak gdyby no, takiego przeprowadzenia sprawy, aby nie doszło do jakiegoś gestu, który mógłby być źle odczytywany. Arcybiskup Lefebvre doceniał kardynała Ratzingera i jego zabiegi. No niestety, koniec końców stało się tak, że, że ta zgoda nie została wydana. Arcybiskup Lefebvre, zniecierpliwiony wodzeniem, zwodzeniem go, dokonał aktu święceń. Następnego dnia Ojciec Święty ogłosił, że zaciągnął tym samym na siebie karę ekskomuniki. Arcybiskup Lefebvre, współkonsekrator i, i wyświęceni biskupi. Dzisiaj ta ekskomunika została ściągnięta. Biskupi bractwa są zapraszani do Stolicy Apostolskiej i uczestniczą, uczestniczą w rozmowach, między innymi takich, celem tych rozmów jest rewizja dokumentów Soboru Watykańskiego drugiego. I Stolica Apostolska przyznała rację, że takie rozmowy muszą być prowadzone i muszą być wyciągnięte wnioski. Z tego co wiem, te rozmowy są zadowalające dla obu stron. To znaczy jakoś no, zmierza to wszystko w dobrym kierunku.